A dzień dobry moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z gry Wiedźmin trzy Dziki Gon. No i mamy dzisiaj, kole- kontynuujemy dzisiaj o zadanko Skrab Hrabiego Reuvena, no i musimy tutaj... Okej, tu nic nie mam. Musimy około północy spotkać się z Triss. Jestem już bliziutko. Około północy, dałem sobie całą dwudziestą trzecią, matko. Ciekawe jestem, czy muszę...
No i co?
Mogę tu zaczekać albo coś?
Powiedział, że to pomyłka, że dopiero gadi. A Jonas zarzekał się, że ten miecz to robota Hattoriego.
Dobra, no to musimy do dwudziestej czwartej. O!
Dobrze, że jesteś. Słuchaj, przyjrzałam się tym koszarom. I kiepsko to wygląda.
W sensie, że przydałby się remont?
W sensie to prawdziwa twierdza.
Żartowniś.
Wysokie mury, strzeżona brama, w środku pełno ludzi. Nie przekradniemy się do środka, na siłę też nie ma co iść, bo Menge może uciec.
To co sugerujesz?
Weź te kajdanki i skuj mnie.
<laughs> Dobra, pożartujmy sobie.
Triss, to chyba nie czas na takie zabawy, ani miejsce.
Może cię zaskoczę, ale kajdanki nie służą tylko do zabawy. Pomyśl, jeśli przyprowadzisz łowcom plugawą Triss Merigold, nie dość, że otworzą bramę, to może jeszcze zaproszą cię na dywanik do Mengego.
Nie ma mowy, to zbyt duże ryzyko.
Tu chodzi o Jaskra i Ciri, więc nie ma czegoś takiego jak zbyt duże ryzyko.
Triss, zastanów się. Naprawdę chcesz z własnej woli wejść do jaskini lwa i do tego związana?
Tak.
Nie mogę na to pozwolić.
Miło mi, że się o mnie martwisz, ale podjęłam już decyzję i jej nie zmienię.
Chyba nie mamy wyboru, co?
No dobrze, załóżmy, że łykną przynętę. Co dalej? Wchodzimy, przystawiam Mengemu miecz do gardła i pytam, gdzie Jaskier?
To może nie zadziałać. Menge jest gnidą, ale jedno trzeba mu przyznać. Śmierci się nie boi.
Zawsze mnie to irytowało w fanatykach. No nic, w takim razie musimy go wziąć podstępem. Jakieś sugestie?
Powiedz może, że masz informację o Loży. Albo jeszcze lepiej, o samej Filipie. On jej nienawidzi. Coś wymyślisz.
Najpierw chcę ci podziękować.
Daj spokój. Na moim miejscu każdy by...
Nie, nie każdy.
Wystarczy. Czarodziejce rumieńce nie przystoją.
A co ze skarbem?
Jak się czegoś dowiemy, to dobrze, a jak nie...
Myślałem, że potrzebujesz pieniędzy od Dijkstry, żeby pomóc czarodziejom.
No my już de facto wiemy.
To prawda, ale złoto można zdobyć na wiele sposobów.
Znaczy wiemy, wiemy kto zrobił ten skarb, nie? Kto ukradł.
To nie jest teraz najważniejsze.
Ciągle mam złe przeczucie, ale trudno. Chodźmy.
No, plan rzeczywiście mocno ryzykowny.
Geralt, pamiętaj, że potrafię o siebie zadbać.
O czym ty mówisz?
Łowcy nie będą się ze mną obchodzić jak z damą, ale ja to wytrzymam. Mogę trochę pocierpieć. Ciri jest najważniejsza. Więc cokolwiek by się działo, po prostu rób swoje.
Nie mogę ci tego obiecać.
A jednak cię o to proszę. Dobrze?
Hmm, dobrze.
No pewnie będziemy mieli wybór, co? Czy ratować Triss i się czegoś dowiedzieć, czy ten... I się nie dowiedzieć, czy... Czy nie ratować, ale się więcej dowiedzieć. Takie mam przeczucia. Czy przeczucia mnie zawiodą? I moja pamięć. Chociaż chyba coś, coś było podobne, ale dobra, nieważne. Nie będę tutaj nic.
Czego chcesz?
Przekonajmy się.
Przyszedłem po nagrodę. Niby za co? Za czarownicę. Nie widzisz, kogo wam przyprowadziłem? To Triss Merigold. Merigold? To wchodź.
No proszę, Triss Merigold. Przerzuciłeś się z utopców na czarodziejki?
Więcej za nie płacą.
Bo i więcej szkodzą. Utopiec co najwyżej rybaka w łydki pokąsa, a one mordują królów, spiskują, wywołują wojny.
I mleko przez nas krowom kwaśnieje.
Żarty się skończyły, Merigold. Raz na zawsze. Do lochów z nią!
Wolnego oddam ją Mengemu i nikomu innemu.
Myślisz, że my nie wiemy, co z czarownicą zrobić?
Puszczaj, sukinsynu!
Plugawy język nie pasuje do takiej pięknej twarzyczki. Trzeba będzie go wyrwać.
Zamiast wyrywać język, lepiej go rozwiązać. Można się wtedy dowiedzieć ciekawych rzeczy.
Na przykład?
Na przykład, gdzie się ukrywa niejaka Filipa Eilhart.
Dorwę cię za to, ty...
Zamknij pysk, ruda kurwo. A ty mów, gdzie ona jest.
Mówiłem chyba wyraźnie, będę gadał tylko z Mengem.
Ale Menge nie gada z takimi jak ty.
No to przekażcie mu pozdrowienia ode mnie i mojej przyjaciółki Merigold.
Dobra, bierz ją i chodź za mną, ale nie odchodź na krok.
Nie chciałem tamtej kwestii, chociaż to była poboczna, więc nie powinno nic zrobić, ale kurde, jakoś się bałem tamtej kwestii poruszać. Wczujmy się trochę w rolę, co? Mogłem też od razu powiedzieć łapy precz, teoretycznie już byłem w środku, no nie, więc mógłbym pewnie na siłę do niego dostać, no ale wczujmy się w ten plan.
Miej się na baczności. No, tu się rozdzielamy. Ty idziesz gadać z Mengem, a Merigold do sali obok.
Nie oddam jej, póki nie dostanę...
Nie ty tu stawiasz warunki. Dirk, wiesz co robić.
Nic nie powiem. Ani tobie, ani jemu.
Zgrywasz hardą, co? Czekaj. Wyrwę ci paznokcie, to inaczej zaśpiewasz.
No i Wiedźminowi nie może być teraz łatwo, co?
Jak sobie chcecie.
Chodź, wiedźmo, jak zobaczysz, jakie czary mary można zrobić zwykłymi obcęgami, to się zdziwisz.
Mam serio nadzieję, że za bardzo Triss nie ucierpi.
Miałeś nikogo nie wpuszczać.
Chyba że ma informacje dotyczące Filipy Eilhart, a Wiedźmin twierdzi, że ma.
Każdy może to powiedzieć.
Zacznijmy od wskazującego, a albo lepiej serdecznego.
Aj, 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 aj.
Tu sobie sroczka kaszkę ważyła.
Ale nie każdy przyprowadza nam Triss Merigold.
Właśnie słyszę. Zaraz do niej pójdę.
A właśnie, myśmy z tym Mengę to się widzieli na początku przecież, nie?
Ale najpierw sobie porozmawiam.
Jak żeśmy do Novigradu przyszli.
Siadaj. Napij się, Wiedźminie.
Nie mam ochoty.
Albo się napijesz, Wiedźminie, albo nie wyjdziesz.
Ej, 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 a co to ma być? Bo trochę się boję. Dobra, niech będzie.
Cidaryjskie.
Rocznik tysiąc dwieście sześćdziesiąty pierwszy. Rok rzezi Cintry.
Nie wyrywaj się. Tu sroczka ogonek sobie sparzyła.
Jezus.
Kurt, zobacz, czemu pani Merigold tak krzyczy. Może czegoś jej potrzeba. Gorącego żelaza na przykład.
Skoro już jesteśmy w temacie metali. Kubek jest ze srebra, rozumiem, że chciałeś sprawdzić, czy nie jestem Dopplerem.
O, profesjonalista. Od razu widać, z kim mam do czynienia. Ostrożności nigdy za wiele. Zdziwiłbyś się, ilu moich rozmówców zmieniło się w cuchnącą galaretę, kiedy chwytali za ten kubek.
Przecież noszę na plecach srebrny miecz.
To niczego nie dowodzi. Dopplery potrafią zmieniać swoje ciało w materiał, który przypomina srebro w wyglądzie i w dotyku, ale nim nie jest.
Widzę, że w sprawie Dopplerów jesteś ekspertem.
Kto jak kto, ale wiedźmin powinien wiedzieć, że warto znać swojego wroga.
Temu dała, bo poprosił.
No ale Boga. Kurde, ja nie wiem czy...
Bo wodę nosił.
Chyba musimy dokończyć, co?
No, przejdźmy do rzeczy. Za Merigold wypłacę ci podwójną nagrodę.
Czemu zawdzięczam tę szczodrość?
No przecież wydajesz mi swoją kochankę. Należy ci się dodatek za straty emocjonalne.
<laughs> Dobra.
Tak, pieprzyłem Triss. Jakie to ma znaczenie, skoro dajesz za nią złoto?
Okej, nie sądziłem, że tak bezpośrednio będzie.
No tak. Zapomniałem, że mutacje wypierają wiedźminów z uczuć.
Ale chyba już powoli to trzeba kończyć, co?
Dzielna, to już ostatni palec i bierzemy się za drugą rączkę. Temu na miseczkę. Aj! Ugryzła mnie suka!
To załóżmy jej obrożę z dwimerytu. To ją uspokoi.
Zaskoczyłeś mnie, Geralt. Może się jeszcze dogadamy. Podobno wiesz coś na temat Filippy, ale zgaduję, że nie podzielisz się tą wiedzą za darmo. Czego chcesz w zamian?
Okej, możemy tak, ale...
No mam nadzieję, że nie ten...
Szukam skarbu, który do niedawna był w posiadaniu niejakiego Sigiego Reuvena.
No proszę. Widzę, że pracujesz nie tylko dla Wiecznego Ognia, ale i dla przestępców.
Pracuję dla tych, którzy mi płacą.
Jak zwykła kurwa.
Mniej więcej, tylko wachlarz usług nieco inny. Gdzie jest skarb?
Mam nadzieję, że będę mógł jeszcze o tego Jaskra spytać.
W Kowirskim banku. I nie dostaniesz go ani ty, ani Reuven.
Myślałem, że chcesz kupić informację o Filipie.
Tak, ale nie za wszelką cenę.
No dobrze, w takim razie uwolnij Jaskra.
Najpierw wypytujesz mnie o pieniądze kryminalisty. Teraz chcesz, żebym wypuścił na wolność świętokradcę i degenerata. A miałem cię za człowieka, cóż, istotę o pewnej moralności.
Nie jestem z twojej bajki, to prawda, ale nie musimy się przecież ze sobą zgadzać, żeby ubić interes.
Wcale nie musimy ubijać interesu. Mogę cię po prostu zmusić, żebyś powiedział, co wiesz o Filipie.
Wątpię. Szczerze wątpię.
A ja jestem człowiekiem wielkiej wiary. Straż! Do mnie!
Okej, no to kończymy to.
Możesz jeszcze się poddać.
Kurde! Okej, Menge poszedł. To jest chyba ich szefuncio, nie?
Żałosne.
Kurde, ile wy wytrwacie jak na dziewiąty poziom, to wy macie strasznie... Dobra, tylko czekajcie, bo ja muszę tu... Okej. Okay. Strasznie mało obrażeń. Który ja mam miecz? On taki słaby? No to jest dobry miecz. Strasznie mało obrażenia.
Powieszę sobie twój łeb u siodła.
Ty, a gdzie jest Triss? Mam nadzieję, że Triss se tam radzi. Ale tu już rozróbę robimy. Okej, ty już w miarę rozsądnie padłeś. Na górze jest?
Okej. Okay. Ktoś się tu zbagował, jak rozumiem. Kurde, to w sumie, czy ja dobrze zrobiłem, że ten... I tak w sumie od niego wiele nie wyciągnąłem, nie?
To już chyba wszyscy. Mało brakowało. Co się stało? Myślałam, że Menge połknął haczyk.
Połknął do czasu, kiedy spytałem o skarb.
Czy niepotrzebnie pytałem?
Geralt, przecież mówiliśmy, że... Ach. Zresztą mniejsza z tym. Może chociaż znajdziemy jakieś papiery, w których jest wzmianka o jaskrze. Przeszukam go, a ty się tu rozejrzyj. Zacznij od biurka.
Kurde, to ja miałem... Albo oni coś mówili, ale myślałem, że mogę, jak to jest... Właśnie myślałem, kurczę, że jak to jest, nie jest na żółto, to mogę spytać o to. Właśnie się zastanawiałem, czy tak ten, ale... A to jest po Mengu, tak? Czyli on nic ciekawego mi nie zostawił. Proszę bardzo. I proszę bardzo.
Znalazłaś coś?
W kieszeni ma tylko klucz do drzwi, weź go. Za paskiem nic, ale... Czekaj. Coś jest w podszewce.
No i?
Kluczyk do sejfu. Masz. Przekaż Dijkstrze z pozdrowieniami.
Ja z kolei znalazłem list do Mengego. Od kogoś ważnego. Chyba szpiega.
Szpiega?
Sama zobacz.
Skrzynki kontaktowe, sygnały. Rzeczywiście. Śmierdzi wywiadem na kilometr. Może ten agent wie coś o jaskrze.
Stawiam, że tak. Tylko jak go dorwać? List mówi, jak zaaranżować spotkanie, ale ani słowa, gdzie ma się odbyć.
Może Dijkstra nam pomoże. On wie wszystko.
Co prawda, to prawda.
Wszystko? Chyba trochę przesadzasz.
No dobra, ale...
Nie jestem pewna.
Okej, czyli tu musimy...
Kluczyk do sejfu, ale bez adresu. Nie wiem, czy Dijkstra się tym zadowoli.
Cóż, może chociaż jego zbiry nie połamią nam nóg za niewywiązanie się z umowy.
Słowem, szklanka jest do połowy pełna?
Mam nadzieję, że jest w niej coś mocnego.
Dobra, nic tu więcej nie znajdziemy. Zbierajmy się.
No i to ja bym się chyba udał do Gwistry, co?
Chętnie. Tylko może nie przez główne wejście.
Kurde, się nacierpiała i... Kurde, nie pomyślałem o tym skarbie zupełnie.
Pokaż, co umiesz.
O! Dzień dobry! Okej, nie będę już tego budzygana nawet zbierał. Okej, moi drodzy, jestem z powrotem, no trochę ze mnie debil. Cyk. <laughs> Jesteśmy już na drugiej stronie, no i tu musimy znaleźć wyjście.
Tu się rozdzielmy. Ale najpierw trzeba puścić tę budę z dymem.
Racja. Zostawiliśmy tu za dużo śladów.
Tak, a poza tym muszę się wyładować. Słuchaj, jest jeszcze jedna rzecz, o której bym chciała z tobą porozmawiać, ale nie tu i na pewno nie teraz. Przyjdź do mnie, jak będziesz mógł. A teraz... Teraz już stąd chodźmy.
No dobra. To już chyba przejdę, tak? O, i tu Artem, dobra.
Ola, pan Reuven prosi na słowo.
Naprawdę zrobił się niecierpliwy.
Co?
Nic. Już idziemy.
To trochę musiał sobie poczekać, <laughs> trzeba uczciwie powiedzieć.
Kogo ja widzę? Geralt z Rivii.
Przestaniesz za mną kiedyś łazić?
Jak tylko powiesz, gdzie jest mój skarb.
Nie przypadliśmy sobie z Mengem do gustu.
Jak bardzo?
Bardzo.
To by tłumaczyło pożar w koszarach. Mam nadzieję, że mój skarb nie płonie tam razem z łowcami.
Nie. Twoje pieniądze są w Kowirskim banku, a to klucz do skarbca, w którym zostały zdeponowane.
<laughs> No, no. Gdybym miał warsztat grawerski, przyznałbym ci medal.
Tylko tyle masz do powiedzenia? Żadnej soczystej puenty? Błyskotliwego żarciku?
<laughs> Chcesz żarciku?
Dawaj.
No to ci opowiem. Gotowy? Okłamałeś mnie.
O, to niezły żarcik.
Co?
Od początku wiedziałeś, kto obrabował mój skarbiec, ale nie byłeś łaskaw się tą wiedzą podzielić.
Ha, ha, ha.
Nie byłem łaskaw. Ale byłem za to łaskaw pomóc ci ze skarbem, więc nie histeryzuj.
Ja nie żartuję, Geralt. Nadużyłeś mojego zaufania.
Jakoś to przeżyję.
Tym razem jeszcze tak.
No dobrze, pora wyrównać rachunki.
To groźba?
Wręcz przeciwnie, pomogłeś mi, więc należy ci się nagroda, mimo wszystko. Zakładam, że nadal nie wiesz, co z Jaskrem.
Nie, ale wpadłem na trop kogoś, kto może wiedzieć. Jakiegoś szpiega, zdaje się. Podpisuje się Jamurlak. Problem w tym, że w liście od niego jest mowa tylko o tym, jak zaaranżować spotkanie, ale ani słowa gdzie.
Zrujnowany dom na Zamurzu. Daj sygnał, a przyjdzie tego samego dnia tuż przed północą.
Dobrze im tak!
Dzięki za pomoc.
Nie ma za co. Ja zawsze spłacam swoje długi, nawet wobec kłamców. A na koniec uniżona prośba.
Ale nie przesadzaj.
Nigdy więcej nie próbuj mnie oszukać. Nigdy.
No dobra, i co to on kończy zadanko? A no kończy.
Zabrali mi siostrę, skurwysyny.
No, powiedzmy, że może jeszcze zaczniemy sobie, nie wiem, pogadamy czy coś. O tak. No i tak się... Dobra, albo przyjdziemy tam po prostu. Albo sobie z bandytami powalczymy. Dobra, raz, dwa ich. Dobra, dziękuję. No spokojnie, spokojnie. Ej. Nieładnie tak.
Coś mnie
No to porozumiemy. A, a propos, mam jakieś zadanko, bo Ciri coś mówiła, nie? Że muszę się... Y, Boże, Ciri Triss. Ale nie mam, póki... Może mi się też pojawi, co? A właśnie mam, mam te zeconka, ale dobra, no spokojnie.
Że jeszcze mi się we łbie kręci. Ach, wkurzony chodzę od rana.
Kurde, bo czy ja pamiętam, który domek jest Triss? Gdzieś... Nie wiem, czy tutaj przypadkiem jej nie jest. A wiecie co, aż sobie... Z... Ale dobra, to w następnym... Dobra, moi drodzy, ja w tym momencie się z wami pożegnam.
Patrzeć nie mogę na
Nie będę już teraz rozpoczynał tego wątku. Wiem, że trochę krócej, ale czasami krócej też się przyda. Wobec tego trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć!